Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. 12 kwietnia o godzinie 8:00 rozpocznie się przerwa techniczna, która wprowadzi aktualizację o numerze 1.9.1. Przerwa techniczna będzie trwała około 60 minut, więc już o godzinie 9 będzie można zalogować się do gry. A cóż w tej aktualizacji? Na pierwszy rzut musimy powiedzieć o evencie. O evencie wielkanocnym, który wchodzi do gry z drobnym poślizgiem. Event będzie dostępny pomiędzy 12 a 25 kwietnia i prawdopodobnie po zakończeniu tego eventu, myślę, że tydzień później zostanie wprowadzony event, ten już taki wiosenny, duży, duży event wiosenny. Obstawiam, że event ze Sprigganem będzie na ostatni miesiąc, czyli na czerwiec. Omówmy sobie jeszcze dokładniej ten event wielkanocny, ponieważ jeżeli ktoś nie grał w zeszłym roku, to do końca nie wie, o co w nim chodzi. Generalnie na mapie respią się króliki. Króliki, które są dosyć takie specyficzne. One są naznaczone skażeniem. No i pokonując je, mamy szansę na jakiś drop. Każdy drop ma swój dzienny limit, każdy drop ma swoją szansę jakąś na drop, ale w odróżnieniu od tego eventu w zeszłym roku, przy pokonaniu danej ilości mobów, jeżeli przez daną ilość pokonanych królików nam nie wypadnie ten konkretny przedmiot, to mamy gwarant, że po pokonaniu konkretnej ilości ten przedmiot wypadnie. I teraz tak, diamentowe gipsy mają szansę na drop 66% i dziennie może ich wypaść 6. Splugawiona królicza łapka, która zwiększa nasze szczęście w grze, ma szansę na drop 80% i można złapać ich 5 dziennie. Maska skażonego królika, którą możecie zobaczyć tutaj i tutaj, to jest skin na głowę, ma szansę na drop 50% i jest gwarantowana po pokonaniu 200 skażonych królików i na taką maskę mam oczywiście tylko limit na jedną maskę na wydarzenie. Do tego splugawiona skrzynia magazynowa zająca. Tej skrzyni tutaj chyba nie widzimy, ale to jest taka skrzynia do domku, gdzie na dwóch końcach siedzą króliki i na nią mamy szansę na drop 25%. I ona wypadnie, jeżeli nie wypadnie nam przez 400 królików, no to po tym 400 po prostu wyskoczy i możemy zdobyć taką jedną skrzynię na wydarzenie. Ja tej skrzyni w zeszłym roku nie zdobyłem. Zabiłem tych królików naprawdę kosmiczne ilości, myślę, że w tysiącach, no ale nie poszło i teraz widzicie, dlatego jest taka drobna zmiana. Dobrze, dalej mamy kilka poprawek. Poprawki dotyczą misji Tkacki Splot i Klątwa Kaerdun. Tutaj były jakieś błędy, przez co były problemy z otrzymaniem nagród czy ukończeniem zadań. No teraz to już będzie działało. Do tego został naprawiony błąd, który powodował, że wolna kamera nie wyłączała się po zwolnieniu odpowiadającego jej klawisza, lewy alt, podczas wchodzenia do ekspedycji. Nie zauważyłem tego, nie mam pojęcia, o czym mowa, ale informuję. Do tego naprawiono błąd dla zadania Prośba zabawkarza, to jest ta misja pod empirejską kuźnią, tam pod górami siedzi taki koleżka, coś z tą misją było nie tak i do tego został naprawiony błąd, który uniemożliwił graczom pokonanie bossa w empirejskiej kuźni i tego też nie doświadczyłem, aczkolwiek empirejską kuźnię robiłem bodajże chyba tylko 3 razy, więc prawdopodobnie dlatego. Przedmioty, które mogliście zobaczyć w swoich depozytach, które były z dziwnymi profitami. Te przedmioty będą naprawione, w niektórych przypadkach będzie trzeba je na nowo wylosować, mogą stać się legendarne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo interesujący temat. Generalnie pojawiły się w grze takie przedmioty, które miały powiedzmy siłę, inteligencję i kondycję i miały wszystko na maksa. Coś bardzo dziwnego, no ale wiadomo, że to był jakiś szalony błąd, jak to w tej grze bywa. Usunięto niektóre nagrody ze skrzynki mebli w darmowej ścieżce przepustki sezonowej. Naprawiono błąd, który uniemożliwiał upuszczanie toreb z jałowcem. Naprawiono błąd, przez który przetwarzanie surowców nie liczyło surowców w pełnej ilości. Został naprawiony błąd z nazewnictwem dotyczącym empirejskich rękawic oraz został naprawiony błąd, który uniemożliwiał pełne działanie następujących elementów. Skórka pancerza zaśniedziały i zniszczona oraz skórka pancerza obszarpany porywacz. Nie wiem, które to są skórki, aczkolwiek to naprawdę podejrzewam, że to co zwykle, czyli coś tam na plecach nie działało albo były jakieś inne spodnie, jak to już z tymi skórkami bywa. Lodowa rękawica. Został naprawiony błąd z lodowym plonem, który blokował się podczas odnawiania i został zmieniony profit zniechęcająca kontra z powrotem na wytrzymałą. Dla lodowej rękawicy zimny głaz, to jest Cold Snap rękawica, jak dobrze pamiętam. I tutaj chodzi o Thwarting Counter, wraca na Sturdy. W języku angielskim będzie chyba łatwiej to zrozumieć. Areny PvP został naprawiony błąd, który uniemożliwiał graczom zmianę ekwipunku na arenie w lorze dla widzów i ten błąd został naprawiany już, czy jest naprawiany, myślę, że już jakiś 10. raz. Ciekawe, czy tym razem uda się go naprawić na stałe. Skoro już tyle razy się nie udało, to myślę, że po kolejnej aktualizacji znowu ten błąd wróci, no ale zobaczymy. Interfejs użytkownika. Naprawiono błąd, który powodował, że zadanie ścieżki zbieracz rdzeni płomienia nie liczył prawidłowo każdego wytworzonego przedmiotu. Naprawiono błąd, który powodował, że podgląd skórki obozu nie był wyświetlany w sklepie i domyślna muzyka z New World jest teraz odtwarzana w menu głównym. Proszę bardzo, a jaka ta muzyka leciała, pamiętacie? Ach, sobie zaraz sprawdzę. Loguję się do gry i sobie sprawdzę. Tak więc od 12 kwietnia, od godzin porannych rzucamy się na króliki. Coś tak podejrzewam, że już pierwszego dnia wszystkie nagrody będą do zebrania. To jest taki, słuchajcie, pomniejszy event, który no... Zresztą widzicie, on ma trwać raptem 13 dni, tak? Więc to jest to 2 tygodnie, czyli to jest naprawdę malutki event. Ja osobiście najbardziej czekam na event ze Sprigganem. On jest chyba najfajniejszym eventem z tych wszystkich przewidzianych na ten sezon. Na tym evencie będzie naprawdę można się troszeczkę pobić w PvE i tak jak się dowiedzieliśmy w poprzednim materiale od twórców, że oni z tym eventem troszeczkę kombinują z tymi dropami, żeby te dropy drugorzędne nie były tak słabe jakby w przypadku eventu z Krasusem, więc może się okazać, że naprawdę będzie warto sobie tego Spriggana pofarmić, a uwierzcie mi, że na serwerze testowym to naprawdę nie było łatwe, żeby tego Spriggana położyć, bo to on robił taką dość konkretną rzeźnię. A co do samego eventu, tego dużego wiosennego, który będzie na pewno przepisany na cały miesiąc, no to On mi się jakoś tam wybitnie nie podoba, ale też fajnie, że coś się będzie w grze działo. Oczywiście no nie ma co narzekać. Tak czy inaczej, bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podrzuciłem garstkę informacji, na które czekaliście. No i widzimy się w kolejnym materiale albo na streamach na Twitchu, które odbywają się w poniedziałki, środy i piątki od godziny 9, ale pamiętajcie, że 17 wyjeżdżam i przez ten cały tydzień od 17 streamów nie będzie. Miejmy nadzieję, że zdołam przygotować wiele filmów na ten czas. Jeszcze raz, do następnego. Cześć, cześć.